Witajcie kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj bierzemy na warsztat kolejną piosenkę patriotyczną, bo o to prosiliście, a zbliża się jedenastego listopada, więc będzie można sobie to pograć. Zaczynamy z kolejnym utworem, czyli Wojenko, wojenko. Zapraszam. Tym razem wybrałem dla Was nieco prostszą tonację. Ostatnio graliśmy w innych tonacjach trudniejszych, były tam więcej znaków przykluczowych. Dzisiaj mamy tylko jeden. Będzie to G-dur i gramy wojenko, wojenko. Od dźwięku, gramy od dźwięku D. Nie jest to trudny utwór, tylko tutaj fajnie jest zastosować podkładanie palca. I, i tutaj czwarty. To jest dość istotne. I gramy z lewą ręką G G dur, C C dur, D D dur i G G dur, C C dur, G G dur, C C dur, G, G dur. D, D siedem, G, G dur. Tak ten utwór wygląda. Jest prosty, ale jest tutaj co do zrobienia. Trzeba te podmiany palców stosować. Bardzo ważna sprawa. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam do grania. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się. Cześć!